Są klany. Partie urzędniczo-korporacyjne klany. Nie bali się, nie mieli żadnych skrupułów. Wywalamy Kukiza, zrywamy kontrakt. Co jeszcze dalej zrobić? A zrobić coś takiego, żeby na YouTubie i na Google nie podpowiadało jego nazwiska, bo on będzie może mieć tylko media, go nie puszczą, bo on będzie miał tylko kampanię w internecie, więc musimy go tutaj też walnąć. To co oni mogą zrobić z kierowcą, księgowym, studentem? Wszystko. Wszystko. Ten seryjny samobójca, myślicie co, że ktoś chodzi i strzela? Nie, ludzie się wieszają naprawdę sami, nie wytrzymują psychicznie. Jeśli moje dzieci wracały, tak mnie media określały, nigdy w życiu z jakimś PiS-em czy z jakimiś tam, nic nie miałem szczególnie wspólnego. Kiedyś oczywiście, że prowadziłem rozmowy. Czy jesteście zwolennikami zmiany ustroju państwa? Czy wy walczycie o Polskę? Czy wy walczycie o kolejne 4 lata dla Beaty Szydło, która już jest 12 lat w Sejmie? Powiedzieli, że nie, nie, ich ordynacja, zmiana ordynacji ich nie interesuje. A jednak przylgnął do mnie, ponieważ media wiedziały, że PiS, Rydzyk i tak dalej mają negatywny PR, to trzeba oponenta systemu wrzucić tam, gdzie jest negatywny PR. I często mi wracały dzieci ze szkoły z płaczem, że nazywają pisowskimi kurwami. Tak wygląda ten system. I dlatego powiedziałem nie, choćby nie wiadomo co, choćbym miał jeść ten szczaw, to będę go jadł, ale nie sprzedam sumienia. Nie ma takiej opcji. Ja nie idę po urząd. Ja idę po państwo dla obywateli. Przede wszystkim dla was. I to nie jest populizm. Wiecie, co mnie najbardziej zdeterminowało do tej walki? Moje własne dzieci, właśnie wasi rówieśnicy. Polka ma 24 lata, przepraszam, Julka ma 24 lata, Polka ma 21 lat, Hania ma 15. Ma 3 córki. I kiedyś mnie Julka zapytała, to już po maturze, tato, gdzie ja mam studiować? Czy w Polsce, czy za granicą? A ja mówię, co za fanaberię, mówię, przecież w Polsce są świetne uczelnie. Ona mówi, ale ja chcę wiedzieć, gdzie ja mam mieszkać. A ja nie wiedziałem, co ja mam jej odpowiedzieć. A muszę być odpowiedzialnym ojcem. Co jej zostawię? Kasę? Ale skąd tą kasę? Z tego, że będę afirmował system i śpiewał, że jest zabawa, bawmy się, napijmy się, będzie się działo? Nie, to nie jest, uwierzcie mi, to był kolejny cios. To był kolejny nóż, jak oni ich zaczęli lansować. Po co? Żeby dać komunikat. Tam, gdzie nie ma Kukiza, tam się dzieje. Fajnie, jest zabawa. Proste. Proste.
Jeśli tylko z Pawłem Kukizem. Wezmą sobie.
Czekaj, ja w transie jestem, a ty mi wchodzisz. Ze śliskie. Poproszę o następne pytanie.
Jeśli można.
Zanim przejdziemy do następnych pytań,
Tu masz guziczek, daj, patrz. I tu masz napisane on, a tu off. On, znaczy, że on, czyli ty mówisz.
Chciałbym pozostać w kręgu jednomandatowych okręgów wyborczych i chciałbym zadać pytanie, jeśli chodzi o tak zwane wchodzenie, taką obecność mniejszych partii w Sejmie. Czy jednomandatowe okręgi wyborcze nie doprowadzą do takiej sytuacji, panie Pawle, czy że mniejsze ugrupowania nie wejdą do Sejmu?
Pytania muszę mieć coś do pisania, bo to mi ułatwi. Mówię nawet tobie, kiedyś było za moich młodych czasów kreda i dzięki. Cicho. Patrzcie. Poczekaj, cicho, ja się służę. W Polsce ma się tam lornetki, czy nie? W każdym razie jest tak. W partiokracji, czyli w takim systemie, w jakim żyjemy obecnie w Polsce, partie mają... O, to jest waszych pieniędzy. A mógłbyś poprawić, jak będę ten? Dostaniesz żerań za to. W partiokracji, czyli w takim systemie, z jakim mamy obecnie do czynienia, partie polityczne to są schierarchizowane oddziały wojskowe. Na czele partii politycznej stoi wódz, obok niego są oligarchowie partyjni, baronowie, czyli taka generalicja, i to oni wspólnie wybierają, czy jakby wpisują, wskazują, kto będzie na liście partyjnej przed wyborami. Czyli prowadzi to do sytuacji takiej, że już przed wyborami my jeszcze długo przed pójściem do urn wiemy orientacyjnie, kto będzie w Sejmie, jakie osoby będą w Sejmie. W zależności od tego, która partia dostanie ile głosów, procentowo są te głosy, idą z kolejności pierwszeństwa do tego Sejmu. Więc my możemy powiedzieć już orientacyjnie, kto będzie w Sejmie. Do piątego miejsca właściwie mamy pewność w tych dużych partiach, kto będzie nie nas reprezentował, tylko kto będzie nas łupił, bo to jest zasadnicza różnica. Kto będzie brał kilometrówki i kto będzie mógł mieć zegarki. To wiemy już przed wyborami. A o tym, kto będzie mógł mieć kilometrówki i brać zegarki, decydują szefowie partii z oligarchami. Ja się śmieję, że chyba dlatego nazwano ordynację proporcjonalną w Polsce proporcjonalną, ponieważ Wódz daje pierwszeństwo tym kandydatom w stopniu wprost proporcjonalnym do pierwszeństwo wprost proporcjonalnie do stopnia ich wierności względem siebie. W ten sposób, ordynacja proporcjonalna. To skutkuje, skutków takiego stanu rzeczy jest mnóstwo negatywnych. Mianowicie przede wszystkim to są partie wodzowskie. To wódz decyduje. Podstawowy negatywny skutek takiego stanu rzeczy jest taki, że poprzez jednego wodza można kontrolować cały naród. Bo przecież wiadomo, Polska istnieje tylko teoretycznie, nie bagatelizujcie tego. On powiedział prawdę. On powiedział prawdę, on dał po prostu analizę sytuacji Polski, nie mając pojęcia, że jest nagrywane. A myśmy to tak zbagatelizowali, jakby to była informacja, że nie wiem, Doda powiększyła sobie jeden cyc. No tak, i to nie jest śmieszne. Polska istnieje tylko teoretycznie. Amerykanie jak wprowadzają w Iraku czy w Afganistanie jakąś ordynację, to wprowadzają proporcjonalną. Dlaczego? Bo przez jednego wodza kontroluje cały naród. W razie, gdy coś im nie pasuje, mogą wodza ewakuować, zlikwidować, zmienić, ochronić. Co zrobiono z Tuskiem? Tusk został ewakuowany do Brukseli. Powiecie, teoria spiskowa. Nie. Rozmawiałem z prezesem PZL Świdnik parę dni temu i te resztki włosów mi na głowie stanęły, bo uwiarygodnił to moją tezę, że Tusk został ewakuowany przez Merkel. Nie wiem, czy ktoś z was pamięta, jak w czasie, kiedy była afera z OLT, z Amber Gold i afera z doradztwem młodego Tuska, pracownika portu lotniczego Gdańsk dla OLT, był taki klimat, że właściwie się wielu osobom wydawało, że ten rząd może upaść. I faktycznie było blisko upadku tego rządu. Wszystko zależało od orzeczenia prokuratury, ale prokuratura, opierając się na oświadczeniu dyrektora portu lotniczego w Gdańsku, że w związku z działaniami młodego Tuska nie zaistniała szkoda, no to i skoro nie ma szkody, no to nie ma przestępstwa i umorzyła postępowanie. Tak zrobiła prokuratura, ale prokuratura też jest powiązana z partiami oczy później. Więc wtedy nagle, w sytuacji takiej, kiedy myśleliśmy, że może tam nastąpić jakiś przełom w ramach tej partiokracji i inny klan może objąć władzę, nagle wyskoczyła Merkel i mówi, że ona strasznie chciałaby widzieć Tuska w Parlamencie Europejskim. Pamiętacie tę sytuację? Nagle. To było 2 dni chyba w mediach. We wszystkich mediach Merkel mówiła to i powtarzała. W TVN-ach, w telewizji polskiej. Koniecznie Donald Tusk do Parlamentu Europejskiego. Uciszyła się trochę sytuacja i już było po komunikatach. Już spokojnie znowu słońce Peru chodziło, świeciło wszędzie, co 15 minut. Wszędzie był Tusk. Wszędzie. Wszędzie. I Druga taka sytuacja, zegarek Nowaka. Też nie bardzo było wiadomo, coś się tutaj dzieje, jakieś klany zaczęły wychodzić, jakieś przeróżne rzeczy. To wtedy już nie z takiej wysokiej półki, że Merkel, tylko przyjechał w miarę trzeźwy Protasiewicz z Brukseli i ściepnął tekst, że chadecja nie może się doczekać Tuska w Brukseli. Po prostu natychmiast Tusk powinien pojechać do Brukseli, bo też nie bardzo było wiadomo, co się stanie. A kiedy wyszły taśmy u Sowy, i to nie wszystkie wyszły, no to już jest grubo. To już nie wiadomo, co będzie. Natychmiast sprowadziła Tuska do Brukseli, ale musiała się na to zgodzić Francja, więc dali jej Świdnik. Tak wynika z tej mojej rozmowy z tym prezesem PZL, prezesem Świdnika. Tak na marginesie, a propos tych rozmów u Sowy, to tak troszkę odskakując od tego tematu, pomyślałem, że Platforma mogła mieć teraz świetne hasło wyborcze: pijmy z głową. Nie dajmy się nagrywać. Dobra, ale wracając do tych, system wodzowski. I w związku z tym przez jednego wodza można kontrolować cały naród. W systemach jednomandatowych oczywiście będą również istnieć partie polityczne, ale one mają zupełnie inny kształt, inny charakter niż partie w tej partiokracji, w ordynacji proporcjonalnej. Jak powiedziałem, to są zhierarchizowane oddziały wojskowe, a to są grupy wzajemnych asocjacji, gdzie lewo poprzez centrum przechodzi płynnie w prawo. W ten sposób. To mogą być małe partie polityczne. Te właśnie, nie wiem jak to się w geometrii nazywa, ale że chyba zbiory z częścią wspólną, czy coś takiego. Ja wam to wytłumaczę na przykład, jak to wygląda. I tutaj nie ma wodza, ale szef partii jest menedżerem lewej strony i prawej, prawej strony i lewej strony. To są menedżerowie, to nie są absolutni władcy, tylko to muszą być osoby charyzmatyczne, które potrafią koordynować konsensus pomiędzy tymi grupami. To są właśnie małe partie, to mogą być partie, to mogą być grupy i tak dalej. I tak właśnie na przykład wygląda to tak, że prawica rozpoczyna się powiedzmy od skrajnej prawicy, w której skład wchodzą różne tam jednostki, z czego jedna się mieści tak w jednym zbiorze, jak i w drugim. Tutaj mamy na przykład ONR, a tutaj mamy Winnickiego Roberta, Młodzież Wszechpolską. I tak, na samym dole w tym zbiorze ONR-u mamy chłopaka, który wstaje rano, patrzy przez okno, mówi: deszcz pada, Żydzi. Żydzi zrobili deszcz. Tu jest on. Wychodzi, potyka się, mówi: żydowski bruk. No i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest absolutnie winą Żydów, łącznie z tym, że dziewczyna go rzuciła, to pewnie Żydówka była, albo Żyd ją otruł.
W tym samym zbiorze mieści się facet, który uważa, że owszem, to jest ten drugi, który mówi, że owszem, jak deszcz pada, to Żydzi, ale słońce to już nie Żydzi, tylko to jest nasze słońce i tak dalej, i tak dalej, nawet jeżeli go oślepiamy. Ale żeby tam coraz się bardziej liberalizuje ten pogląd, aż w końcu trafiamy na chłopaka, który jest w zbiorze i ONR-u, i Młodzieży Wszechpolskiej i mówi tak. Światem rządzi pieniądz. Pieniądze mają Żydzi, więc Żydzi rządzą światem. I taki daje komunikat, nie zwracając uwagi na deszcz. I tak to aż wszystko przechodzi aż poprzez Gowina, w pobliżu centrum, do samego dołu, gdzie na samym dole jest z kolei lewak, który uważa, że homoseksualista jest wzorem dla pozostałej części ludzkości. I że wszyscy powinni być homoseksualistami, bo i wtedy świat będzie kolorowy. Czyli taki sam idiota, jak ten na samym dole po prawej stronie. Mentalnie. Tylko znalazł sobie inny sztandar. W zależności od tego, jaka jest sytuacja, taki duch, że tak powiem, w państwie, jest albo więcej elementu socjalu, albo więcej elementu kapitalizmu. Jest albo więcej elementu pronarodowego, albo więcej otwartości. I to wszystko nie jest sterowane z góry, tylko wynika z ducha pewnego, z pewnego klimatu. No bo czym jest naród? Naród jest wspólnotą. To oni z nas zrobili Tutsi i Hutu. Czy jak poznajesz dziewczynę, która ci się podoba, pytasz go, czy ty jesteś wierząca i czy na kogo głosujesz? Co ci to obchodzi? Ona ma ci się podobać i ma być dobrą dziewczyną. Kochanką też, no pewnie, no to jest oczywiste, no i poważnie. To jest rzecz najistotniejsza. I na tym polega ta zasadnicza różnica. Partie będą, tylko to jest... I mało tego, jak widzicie to wszystko, co jest w tej konstrukcji największą siłą? Duch, wspólnota. To jest najsilniejsze. I tego ducha nie jesteś w stanie, nie są w stanie tak łatwo opanować czy sterować nim siły z zewnątrz. Niemcy, Rosja i tak dalej. No nie oszukujmy się. No to nie jest tak, że ja mówię precz z Niemcami i z Rosją. Ja gdybym był Niemcem albo Rosjaninem, to robiłbym wszystko.